Niska temperatura, śliska nawierzchnia i biało dookoła. Zima od kilku dni nie odpuszcza. Mimo prognoz pogody wydaje się, że obfite opady śniegu zaskoczyły drogowców, a warunki na drogach – kierowców. 8 lutego spadły obfite opady śniegu. Problem z podjazdem pod górkę przęsocińską miały samochody ciężarowe i tiry. Z tego powodu zrobił się korek i powstał problem z dojazdem i wyjazdem z Polic. Autobusy komunikacji miejskiej były mocno opóźnione, nawet o 2 godziny. 8 lutego odśnieżarki Transnetu wyjechały na ulicę o godzinie 13. 3 na drogi wojewódzkie i 2 na drogi gminne. Dodatkowo na chodniki i wąskie uliczki wyjechały 4 ciągniki, tak zwane pługopiaskarki. 9 lutego od wczesnego rana mieszkańcy narzekali na nieodśnieżone chodniki i ulice. Warunki są trudne. Samochody poruszają się powoli, a kierowcy irytują się. Ci, którzy nie zdążyli zmienić ogumienia na zimowe, mieli spory problem. W wielu miejscach jest ślisko i zalega śnieg. Najbardziej niebezpieczne są skrzyżowania i ronda. Mieszkańcy narzekają, że za mało jest pojazdów służb drogowych i działają zbyt wolno. Transnet tłumaczy, że w przypadku takich opadów rzeczywiście odśnieżarek brakuje, jednak przez ostatnich 6 lat sprzętu było za dużo, bo zimy były kiepskie. Nie najlepsze warunki mieli też piesi. Na wielu chodnikach zalegał śnieg. Wszystkie uwagi dotyczące stanu dróg i chodników w mieście można zgłaszać bezpośrednio pod numerem 600 289 892 lub 91 312 11 20. Nie wszyscy narzekali na obfite opady. Sporo radości z tego faktu miały dzieci, ale nie tylko. Na skwerze Jana Pawła II spotkaliśmy morsa, który w krótkich spodenkach korzystał z uroków zimy. Pan Edward, znany mors, dosłownie pływał w śniegu i jak sam przyznaje, robi to, by wzmocnić odporność.